Stres podnosi poziom kortyzolu, a ten hormon utrudnia spalanie tłuszczu. Organizm działa wtedy w trybie przetrwania. Wysoki kortyzol zwiększa apetyt, zwłaszcza na słodkie i tłuste przekąski. Trudniej utrzymać dietę, gdy ciało woła cukru. Stres wpływa na sen, a bez dobrego snu metabolizm zwalnia. Nawet jeśli jesz zdrowo, ciało magazynuje więcej tłuszczu. Gdy jesteś zestresowany, mniej się ruszasz. Treningi schodzą na dalszy plan, bo brakuje siły i motywacji. Stres może wywoływać stany zapalne, które też wpływają na gospodarkę cukrową i spalanie tłuszczu. Długotrwały stres rozregulowuje hormony głodu i sytości. Jesz więcej, nie czując, że jesteś już najedzony. Bez redukcji stresu nawet najlepsza dieta nie zadziała. Relaks, oddech, ruch i sen to też elementy odchudzania. Nie chudniesz? Sprawdź nie tylko talerz, ale i głowę. Może to nie kalorie, tylko napięcie trzymacie w miejscu. Zapisz się do naszego newslettera i odbierz dietę prozdrowotną na 7 dni za darmo. Link do zapisu znajdziesz na naszym profilu.